Znaleziono czaszkę pod Yggdrasilem. Zbyt dużą, zbyt ciepłą. Jedno oko w niej jeszcze patrzyło. Ruszało się. Pulsowało. Kiedy Eirik spojrzał zbyt blisko, korzenie drgnęły i go nie puściły. Eirik przestał mrugać. Powieki zrosły się krwią. Z ust wypłynęły mu trzy kruki, z piórami jak żelazo i oczami jak jego. Ale ciało dalej stało i patrzyło na wszystko. Bez oddechu. Spalili ciało, zakopali, zaklęli. Ale oko wracało. W misie, w tafli wody, w oczach innych. Kiedy kobieta umyła twarz, spojrzała na siebie i zobaczyła jego. Zamiast oczu miała otchłanie, a z gardła sączyło się drzewo. Lustro pękło. Oko było już wszędzie. W każdych gałkach ocznych, w deszczu, w kamieniu. A potem zaczęło mówić. Przez martwych, przez żywych, przez drzewa. Jeden szept. Nie masz już swojej wizji. Masz moją.